Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Bitwa Widza, czyli serii, w której pokazuję wasze bitewki, które wyślecie mi na maila lub na Discorda. Dzisiaj kolega B four L I M na mapie Kopalnie przy bardzo dobrym losowaniu na czołgu A A T sześćdziesiąt. Bardzo ciekawej maszynce, na której to jeszcze nie miałem przyjemności oglądać bitewki, także bardzo chętnie ją zobaczę i dla was skomentuję. A jak to wyjdzie w praktyce, <clears throat> no to już sobie zobaczymy. Losowanie bardzo dobre, bo na szóste tiery, także jedziemy od razu na środeczek. Dobra decyzja, uważam, że można albo wjechać na górę i fajnie wykorzystać to, jak nas rzuciło, albo tutaj fajnie na przejeździe postrzelać w medy i lighty, które będą chciały przejechać. Kolega decyduje się na wjazd na górkę, bardzo ryzykownie, szczerze mówiąc, patrząc ile jest wrogów, ale przyjmujemy tylko jeden strzał jak na razie. Niestety straciliśmy naszego Hellcata. Cromwell nas trafia, ale my też trafiamy przeciwnika, więc jest dość wyrównanie, szczególnie że my zadaliśmy więcej obrażeń i teraz mamy bardzo dobrą pozycję do snajpienia. Celujemy sobie w K W dwa, musimy na niego uważać, on jednak na tej tubie może nam sporo zaszkodzić. Niemniej, co mi się podoba już na początek tej bitwy, że kolega będąc topowym tierem od razu przejął inicjatywę, nie czekał na sojuszników, wie, że jest tutaj jedną z najważniejszych maszyn i wykorzystuje to, robiąc pierwszego fraga i już tysiąc czterysta damage'a, a mija dopiero pierwsza minuta bitwy. Także nie pieścimy się tutaj, dwa do jednego na razie. Yy, przeciwnicy grają trochę jak boty, <laughs> szczerze mówiąc, dając nam się klepać w ten sposób, ale jednak losowanie na szóstki, no wiadomo, na szóstych tierach jest jeszcze sporo nowych graczy, także korzystamy z tego. Na razie wynik dwa czterysta, już bardzo fajnie. Yy, aktualnie mamy już praktycznie dwukrotność H P spłaconą, teraz niestety Project, yy, Prototipo nas trafia, yy, nie Progetto. No i co? I dalej sobie celujemy, tu mamy R H M A. Była próba z H E czka, bardzo ładne żonglowanie pociskami, niestety nie udało się trafić. Ale to nic, mamy dwa fragi, ponownie przełączamy się na A P C R-y. Teraz niestety przyjmujemy, moim zdaniem niepotrzebnie, ale również oddajemy strzał, także wymiana jak najbardziej w porządku. Teraz trafiamy i wykańczamy S U sto trzydzieści P M. Swoją drogą, moja poprawka, tu był S U sto trzydzieści P M, R H M A w tej bitwie nie ma, jakoś tak mi się z sylwetką skojarzyło. Tu widać, że ósmy tier przeciwników, ten Prototipo też wie, co robić w tej bitewce, no bo, yy, no bo po prostu celuje w naszego bohatera. Tutaj się yy, drużyna przeciwna wycofała, zadaliśmy jej mocne straty, ale nie stoją jak te gałgany na górce, tylko postanowili cofnąć się do defensywy. Moim zdaniem, yy, moim zdaniem to jest bardzo dobra rzecz, no bo stojąc tam zostaliby po prostu wydojeni do zera. A teraz jeszcze mają jakkolwiek szansę, chociaż bitwa sześć do jednego raczej wiadomo jak się skończy.
Yy, na ten moment siedem do jednego. Yy, I tak naprawdę ładnie sobie dalej z górki snajpimy. Mamy kolejnego wroga i robimy już czwartego fraga. O dziwo nasi sojusznicy jakoś bardzo nie puszują. Tak naprawdę my tutaj przejmujemy znowu główną inicjatywę. Robimy piątego fraga, teraz celujemy w lajcika. I ładujemy heczka. <clears throat> Uważam, że bardzo dobra decyzja. Rzeczywiście opłaciło się, bo zadaliśmy ponad czterysta uszkodzeń. Tak jak mówię, teraz niszczymy go, robimy szóstego fraga. Bardzo, bardzo trzeba kolegę pochwalić. Rewelacyjna gra, mordeczko. Teraz mamy Isa, znaczy pf, K dwa, no czyli w sumie Isa, yy, który zostaje zniszczony, siódmy frag na naszym koncie. Teraz nasz największy wróg w tej bitwie i jeszcze robimy skok, moi <laughs> drodzy, no co tu się dzieje? Robimy ósmego fraga i już ponad pięć tysięcy damage'a. W międzyczasie jedziemy po tego, robimy dziewiątego fraga. Niesamowite to jest, co kolega tutaj wyprawia. No powiedzcie mi, mieliście kiedyś taką bitwę w życiu? Wrogowie nie wiedzą, co się dzieje, my mamy dziewięć fragów, ponad pięć tysięcy damage'a. Jest szansa na pula, jest szansa na pula, jeżeli uda nam się tą buraskę dorwać, ale musielibyśmy oddać średnio trzy strzały, a my też jesteśmy na low. Nie mamy za bardzo sojuszników, jest tylko ten Jackson. T dwadzieścia osiem H T C, czołg, o którym robiłem materiał, jego dni raczej są już policzone. Chociaż może troszkę się tam utrzyma, ja jedę tam jednak szósty i siódmy tier. No zobaczymy, chociaż sojusznicy powinni sobie poradzić. A my polujemy na buraskę, która yy, może zagwarantować nam pula. I niestety, czy będzie koniec? Yy, wystrzelał się, także mamy szansę, moi drodzy, mamy szansę i pięknie, dziesiąty frag, tysiąc, yy, tysiąc, pięć tysięcy dziewięćset uszkodzeń. cztery i pół minuty. Totalna miazga, totalna dominacja, totalne oro. To jest to, czego oczekujemy, co chcemy tutaj oglądać. Rewelacyjna bitewka, gratuluję koledze. <clears throat> Świetne wykorzystanie sytuacji, świetne żonglowanie pociskami, idealna pozycja, yy, trochę szczęścia i dynamiczna gra. To wszystko sprawiło, że mogliśmy tą rewelacyjną bitwę obejrzeć. Także moi drodzy, zapraszam was na screeny końcowe i tam sobie już to wszystko podsumujemy. No i moi drodzy, jesteśmy już sobie na screenach końcowych. Mamy tutaj M-kę, mamy tutaj Brutala, mamy tutaj Rękę Boga, Pojedynkowicza, Ogień Skuteczny, oczywiście słynny, piękny medal Pula, którego niestety mi się jeszcze nie udało zdobyć, także tym bardziej gratuluję, duży kaliber i specjalista. Możemy zobaczyć, że kolega oprócz tego, co powiedziałem w bitwie, przecież oddawał jeszcze blindy w tego lajcika, czego ja nie zauważyłem, bo po prostu byłem tak skupiony na dynamice bitwy, więc teraz się poprawiam, kolega nie zrobił pięć tysięcy dziewięćset, a sześć tysięcy dwieście dwadzieścia jeden uszkodzeń i dziesięć fragów, co dało prawie tysiąc osiemset bazowego expa. Totalna dominacja na tle drużyny oraz przeciwników. Wystarczy zobaczyć, że drugi największy damage w drużynie to był tysiąc siedemset, a kolega zrobił ponad sześć tysięcy. dwadzieścia trzy strzały oddane, dwadzieścia jeden trafionych i dwadzieścia jeden przebitych. Bardzo wysoka skuteczność.
E, Z dystansu większego niż trzysta metrów zaledwie osiemset sześćdziesiąt jeden uszkodzeń, więc głównie walka na blisko i przejechany dystans z półtorej kilometra. Jeżeli chodzi o nasz zarobek, to na tej bitwie zarobiliśmy, e, sto dwadzieścia dwa tysiące srebra, także całkiem sporo. E, Bitewka bardzo fajna, bardzo dynamiczna. Dzięki Balim, że ją podesłałeś, dzięki, że mogliśmy ją obejrzeć. Napiszcie koniecznie, moi drodzy, co wy sądzicie, czy macie medal pula i jeżeli, <clears throat> jeżeli chcecie swoją bitewkę podesłać, to możecie wbić na Discorda, jest tutaj kanał Bitwa Widza, gdzie możecie podesłać, e, linka do W O T Replace'a albo wysłać mi na maila, który jest w opisie. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba i łapkę w górę i widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska, piona!